Cześć, w dzisiejszym filmie kontynuujemy powtórkę z termodynamiki. Oczywiście tutaj nie zawrę już kompletnie wszystkiego, co jest w tym dziale. Będzie jeszcze oddzielny odcinek z zadaniami, wtedy sobie trochę dopowiemy. No ale dzisiaj poruszymy pięć kolejnych kwestii i zrobimy sobie dwa proste zadania. I zacznijmy od takiego pojęcia, jakim jest praca wykonywana przez gaz. Praca jest to oczywiście sposób na zmianę energii wewnętrznej, a pracę wykonywaną przez gaz zapisujemy tutaj wzorem. Biorę strzałeczkę, W równa się P, czyli ciśnienie, razy delta V, czyli zmiana objętości. No i tutaj pamiętajmy, że ciśnienie możemy zapisać jako F dzielone przez S, bo jest to całkiem przydatna sprawa. No i praca jest ujemna, kiedy wykonuje ją gaz, gaz traci energię, a praca jest dodatnia, gdy wykonuje ją siła zewnętrzna, wtedy gaz zyskuje energię. Takie dopowiedzenie. Dobrze, przejdźmy teraz do trzech sposobów na przekazywanie ciepła. No oczywiście ciepło zapisujemy za pomocą literki Q i pierwszym z nich jest przewodnictwo cieplne, czyli przenoszenie ciepła w wyniku zderzeń cząstek i elektronów między ciałami. Przykładowo w nagrzanym pokoju, gdy otworzymy okno wpuszczając zimne powietrze, po chwili przy podłodze poczujemy zimno, zaś pod sufitem nadal będzie ciepło, więc to było przewodnictwo cieplne. Teraz dalej konwekcja, czyli przenoszenie energii w gazie lub cieczy w wyniku ruchu płynu. Strumień płynu niesie ze sobą energię. Przykład, opalając się nad wodą, gdzie wieje chłodniejsze powietrze z nadmorza, jesteśmy narażeni na mocne oparzenia skóry. No bo przecież chłodniejsze powietrze z nadmorza jest związane też właśnie z wodą. Unosi, to powietrze unosi tę parę wodną, bryzę, ale to sobie już, mam nadzieję, wyjaśnisz. Poszukasz też dodatkowych przykładów w internecie. No i zostało jeszcze promieniowanie cieplne, czyli przenoszenie energii z udziałem fal elektromagnetycznych. No i tutaj powiem taką ciekawostkę, że każde ciało nagrzane do pewnej temperatury zaczyna wydzielać takie promieniowanie. Właśnie nie tylko jakieś radioaktywne substancje w takich pojemnikach odznaczonych tą etykietką. Nie dotykać nie wolno, radioaktywne, tylko też wszystko. Zwierzęta, człowiek, nagrzane kaloryfery, wszystkie urządzenia, więc one też emitują energię przez fale elektromagnetyczne. No dobra, to były trzy sposoby na przekazywanie energii i idziemy dalej. Pierwsza zasada termodynamiki. Mówi ona o tym, że zmiana energii wewnętrznej zachodzi na skutek cieplnego przepływu energii Q oraz pracy W wykonanej przez układ bądź nad układem.
Dobra, czyli żeby zmienić energię wewnętrzną, czyli delta U, można albo zmienić ciepło, dostarczyć albo odjąć, albo trzeba wykonać jakąś pracę. No i to jest w zasadzie tyle odnośnie pierwszej zasady termodynamiki. I teraz podaję wzór na energię wewnętrzną w izoprzemianach, a wygląda on następująco. U równa się trzy drugie N K T. T to oczywiście temperatura, N to stała liczba cząsteczek gazu, a K to współczynnik proporcjonalności. No i taki mały komentarz. Jeżeli gaz będzie pobierał ciepło do otoczenia, a przy tym jego temperatura będzie rosła, to przyrost energii wewnętrznej będzie dodatni. Gdy gaz będzie oddawał ciepło i jego temperatura będzie malała, to energia wewnętrzna gazu obniży, obniży się. No i w zasadzie ten wzór kończy, kończy ten temat energii wewnętrznej. Tak jak mówię, będą zadania, na tym sobie wyjaśnimy, jak to dokładnie wygląda. Na ten moment właśnie jedyne, co bym chciał, to żebyś zapamiętał te wzory i tą krótką teorię, którą dzisiaj przytaczam. No i teraz wzór na ciepło zwykłe i molowe. Ogólnie wzór na ciepło wyraża się tak. Q równa się M, jakieś właśnie ciepło dla substancji, delta T. To ciepło właściwe. No i dla przypomnienia, ciepło właściwe to ilość ciepła potrzebnego do grzania jednego kilograma masy ciała o jeden stopień Celsjusza lub Kelwina. No i też bywa czasem to pojęcie zastępowane słowami pojemność cieplna, więc tak to czasem wygląda. A z kolei, no i tutaj można właśnie też sobie wyznaczyć, że ciepło właściwe, czyli to nasze, o, tutaj biorę w rękę, to jest w tym wypadku Q, czyli ciepło przez M i razy delta T. Ok? Z kolei ciepło molowe to ilość ciepła potrzebnego nie do ogrzania jednego kilograma, tylko do ogrzania jednego mola gazu o jeden stopień Celsjusza lub o jeden Kelwin i wygląda ono tak. Ciepło, tutaj będzie też podobnie Q dzielone przez delta T, tylko nie razy M, a razy N. Więc tak wygląda. No i tutaj jednostką jest joule dzielony przez mol razy Kelwin. No dobra, tutaj N to oczywiście liczba moli gazu. No i może przejdźmy teraz do wykonania dwóch prostych zadań.
I pierwsze z nich wygląda tak. Na jaką wysokość można by podnieść ciało o masie jeden dwadzieścia kilogramów, wykonując przy tym pracę równą ciepłu uzyskanemu ze spalenia jednej dziesiątej kilograma benzyny? Ciepło spalania benzyny jest równe pięćdziesiąt megajouli na kilogram. No najpierw zawsze zamieńmy sobie jednostki na takie, których będziemy używać, czyli T w S I. No megajoule, no lepiej mieć joule na kilogram, a mega to jest po prostu dziesięć do szóstej, więc piszemy, że pięćdziesiąt megajouli na kilogram to jest po prostu pięćdziesiąt razy dziesięć do szóstej jouli na K G. Dobra, i w tym przypadku potrzebujemy naszej wysokości. Mamy, możemy sobie wyliczyć ciepło tutaj uwolnione przez tą benzynę ze spalenia. To właśnie tak jakby spalenie to pomijamy tutaj temperaturę, będzie po prostu masa razy ciepło, bo spala się tak jakby wszystko całkowicie. No i to ma być równe, to ciało podniesiemy na jakąś wysokość, więc będzie miało ono energię potencjalną, którą zapiszemy M jeden razy G razy H szukane. No i widzisz, z tego właśnie Q równa się energii potencjalnej, wyznaczyliśmy sobie, że N dwa razy ciepło spalania równa się M jeden G razy H. No i nasze szukane jest H i to sobie podstawiamy w ten sposób, zamieniamy wzór, czyli M dwa C dzielimy przez M jeden G. No i tutaj oszczędzę Ci już liczenia, powiem po prostu, jaki wynik wyszedł i jest to dwadzieścia pięć tysięcy metrów, czyli spalając sto gram benzyny możemy podnieść ciało o masie dwudziestu kilogramów na dwadzieścia pięć, ojej, nie kilometrów, dwadzieścia pięć kilometrów, co jest równe dwudziestu pięciu tysiącom metrów. Dobra, przejdźmy do jeszcze jednego zadania, a jego treść wygląda tak. W cylindrze pod tłokiem znajduje się M moli powietrza. Wyznacz temperaturę początkową, jeżeli wiadomo, że po dostarczeniu Q ciepła objętość powietrza zwiększyła się N razy. Ciepło właściwe jednego mola powietrza przy stałym ciśnieniu jest, ma być równa C P. Przy stałym ciśnieniu, czyli jest to przemiana izobaryczna. A skoro przemiana izobaryczna, to wiemy, że V jeden przez T jeden równa się V dwa przez T dwa.
Czyli wzrost tak jakby V jest proporcjonalny do wzrostu T. Czyli skoro objętość zwiększyła się n razy, to temperatura druga też jest równa n razy temperatura pierwsza. To sobie już wydedukowaliśmy. No i dalej potrzebujemy temperatury początkowej. To jest nasza szukana. No dobra, zapiszmy sobie wzór na ciepło. Jak to będzie wyglądać? To jest M razy to ciepło właściwe jednego mola powietrza i delta T, czyli T dwa odjąć T jeden. Końcowa minus początkowa. Dobra, masa będzie taka sama, ciepło powietrza y, też. To znaczy, przepraszam, tu nie jest masa, tylko liczba moli. Y, I, i, i. T dwa zapiszemy sobie jako N razy T jeden, a T jeden zostawimy. No właśnie, masa to by była, gdyby była podana masa. Tutaj rozpatrujemy liczbę moli. No rzeczywiście, można się czasem pogubić, gdzie tu jest N, M i one też czasem oznaczają stałe, które domyślnie uważamy za coś innego. No i dlatego warto być uważnym w tego typu zadaniach, gdy rozwiązujemy sobie na literkach. No i my jesteśmy uważni i co robimy? Wyłączamy sobie T przed nawias, T jeden i zostaje nam n minus jeden w nawiasie. No i co? Q dzielimy przez to, co tutaj podkreśliłem, czyli M ciepło powietrza, mola powietrza razy n minus jeden. No i to daje nam T jeden, czyli temperaturę początkową. No i drugie zadanie rozwiązane, druga część powtórki z termodynamiki zrobiona, więc dziękuję, trzymajcie się, wszystkiego dobrego.